Are you out, are you out there dancing alone?
Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy piątek, weekendu początek, jak to mówią. U nas, powiem Wam, pogoda jest taka, śnieg sypie. Myślałam, że już to będzie koniec zimy, ale niestety śnieg dzisiaj sypie, pruszy tak delikatnie, także miejmy nadzieję, że to już jest końcówka zimy. Także więc ja za niedługo uciekam, właśnie gotuję już obiad, jest już koło godziny jedenastej, także ja później muszę jechać na zakupy. Będę piekła ciasto szarlotkę z budyniem, kochani, więc Wam pokażę, jak to się robi. Przepis znowu będziecie mieć kolejny nowy na kanale. Także zapraszam, kochani, na dzień ze mną. A tu właśnie Wam pokażę, jaka jest pogoda, czyli pruszy śnieg. Także zobaczcie, taka jest pogoda właśnie dzisiaj u nas. A tu Wam jeszcze pokażę te moje w salonie kwiaty, te goździki. Zobaczcie, jak niektóre już się porozwijały. Takie piękne. Naprawdę ten kolor jest cudny, cudowny. Taki przepiękny. Zobaczcie. No, także niektóre już się tak mocno porozwijały, choć jeszcze i tak jest jeszcze dużo pączków na gałązkach. A ja właśnie jeszcze tutaj pranie nastawiłam. Także powiem Wam, że piątek jest taki sprzątająco, piorący, gotujący i jeszcze do tego będę piekła ciasto. Także powiem Wam wszystko dzisiaj naraz, ale to dobrze powiem Wam, bo przynajmniej takie zajęcie, także na okrągło człowiek coś robi, także więc no. Także więc pranie się wypierze, potem Kamila przyjdzie ze szkoły, to właśnie jadę zrobić zakupy, bo potrzebuję do tego ciasta jabłka właśnie. Także yy, jak będę piekła, to Wam pokażę to ciasto. Także ja uciekam, bo idę sobie jeszcze łazienkę ogarnąć. Także sprzątająco dzisiaj. A ja Wam jeszcze tutaj pokażę arbuza tego mojego. Zobaczcie, ile już wychodzi. Także coraz więcej właśnie arbuzów już wychodzi. Tak, kochani, powiem Wam, że myślałam, że nie wyjdą te arbuzy, bo pierwszy raz właśnie sadziłam z pestek. I powiem Wam, że jak na razie jestem zadowolona, bo szczerze mówiąc tych arbuzów wychodzi już coraz więcej. Także miejmy nadzieję, że one się później przyjmą, będą rosły, no i faktycznie będą arbuzy. <laughs> Także no super, fajnie jak one już wychodzą.
I tak, ja już jestem właśnie odrobiona, obiad się gotuje, pranie się wyprało, także łazienka też umyta, także dość dużo już dzisiaj zrobiłam. Ja za chwilę uciekam, jadę właśnie zrobić zakupy, to co potrzebuję do ciasta. No i jak wrócę, będę piekła ciasto i na pewno się, moi kochani, do Was odezwę. Na pewno pokażę Wam, jak to ciasto się robi. Także do usłyszenia, kochani, później.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got me missing you. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. God, I'm sick of this waiting. You got me going crazy tonight. So why, so why, why don't you come on over and be my somebody to love? Somebody to love, somebody to love, somebody. I need somebody, I need somebody to love.
I need somebody. I need somebody.
Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy sobotę, także więc odzywam się do Was, bo wczoraj już nie zakończyłam <laughs> tego vloga, nie odezwałam się, bo już było późno. Powiem Wam, że niestety nie upiekłam wczoraj tego ciasta, ale nic się nie martwcie. Dzisiaj właśnie będę piekła to ciasto, także pokażę Wam, jak to się robi. Ja właśnie w tej chwili jestem u Damianka w pokoju, bo właśnie ścielałam łóżko tutaj u niego. Także za chwilę też uciekam, bo jadę na takie małe zakupy jeszcze. Powiem Wam, że pogoda u nas zimowa, niestety śniega nasypało, także zaraz Wam tutaj pokażę, jak to <laughs> wygląda dzisiejszy dzień.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper.
No, więc tak jak Wam pokazałam, u nas jest tak zimowo w sobotę, mrozik troszeczkę, także ja, kochani, właśnie uciekam, jadę, zbieram się właśnie i później Wam nagram, jak będę piekła tą szarlotkę właśnie z budyniem. Także do później! I tak, kochani, ja już właśnie wróciłam z zakupów, byłam jeszcze właśnie na targu, byłam w cukierni, kupiłam bułeczki świeże, drożdżówki, także zaraz sobie zrobię cappuccino, jakąś drożdżóweczkę do tego, a właśnie Wam pokażę, bo za chwilę będę skrobać ziemniaki i pokażę Wam, jakiego dzisiaj znalazłam ziemniaka. Wczoraj kupiłam właśnie ziemniaki i zaraz Wam tu pokażę, jaki kształt ziemniaka mam, aż go szkoda oskrobać. I tak, zobaczcie, tu Wam pokazuję właśnie tego ziemniaka. Zobaczcie, czy nie piękny? Ziemniak w kształcie serca. No piękny, bo mało co się tak właśnie zdarza, ale super. Tak teraz właśnie wyciągam, bo tu mam jeszcze jednego, ale tam mam jeszcze ziemniaki, jeszcze mam w reklamówce ziemniaki kolejne. Także te jeszcze dokończę oskrobać. No i właśnie znalazłam tego i mówię, kurczę, ale ładny. Jak takie coś może urosnąć, no nie? Super. Fajnie to właśnie wygląda. Takie, zobaczcie, takie serduszko w sobotę się trafiło właśnie.
A sobie właśnie jeszcze tak pomyślałam, może to jakiś znak, może to jakieś przeznaczenie. Także ja chyba tego ziemniaka na razie zostawię, nie będę go skrobać. <laughs> I już jestem, kochani, tutaj z Wami i z moim psiakiem. Właśnie on już jest obcięty, zobaczcie, taki przycięty, mordka króciutka. Przyszłam właśnie Wam powiedzieć, że wczoraj właśnie zrobiłam zakupy, byłam w Pepco i w Biedronce, także nie pokazywałam Wam wczoraj już nic. Także z Pepco mam tylko jedną rzecz i z Biedronki też oprócz rzeczy spożywczych. Także zaraz Wam tu pokażę. Ja już sobie właśnie cappuccino zrobiłam. Także jest na razie gorąco, niech troszeczkę ostygnie, bo nie lubię takiego gorącego. Także pokażę Wam z Pepco, co kupiłam. Z Pepco mam takie pojemniki właśnie dostaniecie w Pepco. To są takie zamszowe, welurowe. Ten jest akurat w kolorze beżowym z taką piękną, ładną kokardką. I są w kolorach czarnym, pudrowy róż i szary, taki popielaty. Właśnie ja chciałam dostać ten popielaty, ale niestety nie było. Pudrowy róż taki był trochę zagięty tutaj, a czarne to mi się raczej nie podobały. Także więc yy, padło na beżowym, który rzeczywiście prześlicznie wygląda. I ja właśnie do niego potrzebuję kwiaty. Tak jak kiedyś Wam nagrywałam właśnie te inne kwiatuszki, takie różyczki też do takiego tylko szarego. Także więc ja dzisiaj pojadę do Action i zobaczę, czy są takie kwiatuszki. Właśnie chciałam białe właśnie do tego. Także zobaczę, czy je dostanę. I już Wam mówię, jaka cena jest tego pudełeczka, bo też są mniejsze, ale ja wybrałam to większe. I to większe jest w cenie dwunastu złotych. To większe, a te mniejsze są w cenie dziesięciu złotych. No, także różnica jest tylko dwóch złotych, także wolałam sobie wziąć to większe. Także więc to tak wygląda. Takie właśnie dostaniecie fajne pudełeczka. W środku tak wygląda. I tak, bardzo ładnie to wygląda właśnie ten kolor beżowy. I z Biedronki mam opaskę. Powiem Wam, że świetne opaski teraz mają w Biedronce. Ona jest też tu taka welurowa i dodatkowo, zobaczcie, ma takie perełki. One są chyba, nie wiem, przyklejone, nie przyklejone. To właśnie, to świetnie, że nie przyklejone, że one są na takich właśnie nitach tutaj, zobaczcie. Tak, tu widać te kropeczki, czyli będą się długo trzymać, nie odpadną, bo te klejone właśnie, żeby Wam odleciały. Także cena takiej opaski to jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ją dostaniecie w Biedronce. Były jeszcze czarne, ale już nie z perełkami, tylko na boku było coś tam właśnie, jakaś chyba jedna perełka, jakieś błyszczące kamyki, coś takiego. I ona ma tutaj związany taki, zobaczcie, supełek. To jest taka po prostu z takich opasek, jak ja zawsze używam. Powiem Wam, że one są świetne.
Dlatego, że mnie od nich nie boli głowa, a te mniejsze, co mam, to strasznie mnie boli głowa, nie dam rady nosić. A te naprawdę są rewelacyjne, także ja lubię takie. Zobaczcie, jak ona ładnie akurat, ja to noszę na rozpuszczonych włosach, ale zobaczcie, jak ona pięknie wygląda rzeczywiście, no świetnie to wygląda. Ja lubię nosić opaski do włosów właśnie rozpuszczonych, bo dlatego, że zobaczcie, mi tu takich pełno włosków właśnie wyrasta, rośnie i mnie to właśnie strasznie denerwuje. Ale jak ubiorę sobie taką opaskę, to po prostu wszystko jest zaczesane, także nic nie widać. Polecam Wam, świetnie się nosi takie opaski, właśnie te grubsze z tym tutaj takim węzełkiem. Także takie w Biedronce teraz dostaniecie z perełkami. No i cóż, kochani, to by było wszystko z moich takich malutkich zakupów. Oprócz rzeczy rzeczywiście spożywczych, ale to już Wam spożywczych nie będę pokazywać, bo dość dużo tego było. Także może innym razem Wam coś nagram, co, co kupuję z rzeczy spożywczych. A, i właśnie dzisiaj jadę jeszcze chyba do Sinsaya i do Action. Także myślę Wam nagrać taki właśnie film, yy, co jest właśnie teraz w Sinsayu, co możecie właśnie dostać, co kupicie, może jakieś wiosenne już rzeczy właśnie, czyli taki przegląd, przegląd Sinsaya. Także to już będzie w osobnym filmie. No, a ja teraz uciekam, bo właśnie robię ten obiad, no i idę robić tą szarlotkę, yy, o której Wam mówiłam, także przepis będziecie mieć, podam Wam tutaj na kanale. I zabieramy się za robienie szarlotki. Ja Wam tutaj właśnie teraz podam przepis na szarlotkę z budyniem. I to jest przepis na blaszkę dwadzieścia pięć na trzydzieści sześć. I powiem Wam składniki na ciasto. To jest tak, czterysta gramów mąki pszennej, dwa jajka, sześćdziesiąt gramów cukru, dwadzieścia gramów cukru waniliowego, dwieście gramów masła i jeden i pół łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli. I teraz robicie tak, przesianą mąkę z cukrem, proszkiem do pieczenia oraz solą rozetrzeć zimnym masłem, a następnie dodać jajka i szybko to zagniatacie. Następnie ciasto dzielicie na dwie części, zwijacie je w folię i dajecie do zamrażalnika. Gdzieś może gdzieś na godzinę, pół godziny, żeby po prostu trochę stwardło. No i potem dwa i pół kilograma jabłek. Część jabłek ścieracie na tarce, a część kroicie w nieduże kawałeczki, żeby one po prostu były takie troszkę roztopione, a troszkę yy, w kawałeczkach, żeby na tym cieście było widać. I potem tak, podsmażacie, dodając pięć łyżek cukru waniliowego i jeden i pół łyżeczki cynamonu.
Jabłka słodkie, jak macie, to nie trzeba dosładzać ich. Możecie do jabłek dodać sok z połowy cytryny. Jabłka podsmażyć do miękkości i nieco odparować możecie je. Dwa budynie waniliowe gotujecie według instrukcji na opakowaniu. Blaszkę wyłożycie papierem, na spód zetrzeć lekko i uklepać połowę ciasta. Wyłożyć na nie jabłka ciepłe, a następnie dodać ugotowany budyń gorący i na górę, i na górę zetrzeć drugą połowę ciasta. Ciasto pieczecie w stu osiemdziesięciu stopniach około pięćdziesiąt pięć minut. Ja już mam właśnie przygotowane w ten sposób jabłka do tej szarlotki, czyli ja je pokroiłam w kostkę, ja już ich nie tarłam na tarce, tylko po prostu je wzięłam, pokroiłam w kostkę, no i przygotowane są już do smażenia i teraz zabieram się za y, robienie ciasta spodu, czyli.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are.
I ja już mam gotowe, wyrobione ciasto. Ono tak właśnie wygląda. Teraz je muszę przekroić na połowę i osobne dwie połówki wkładam do zamrażalnika, gdzieś tak na pół godziny albo godzinkę, żeby to stwardło, bo potem to musicie na brytwankę, na papier zetrzeć na tarce. No i troszkę tam rozklepać. Także jedna połówka jest na spód ciasta, a druga połówka będzie na wierzch, jak już będą jabłka, budyń i na ten budyń rozcieracie, tak samo tarką ścieracie. Także ja już to sobie zapakuję w folię i wkładam do zamrażalnika. Ja już mam tutaj ciasto starte i uklepane trochę tak palcami właśnie na brytwance. I teraz będziemy na to dawać gorące jabłka i na jabłka gorący budyń. No i na wierzch dajemy resztę tego ciasta, trzeba zetrzeć właśnie tą drugą połówkę.
I tak, usmażone jabłka z cynamonem i cukrem waniliowym już są wyłożone właśnie na to ciasto. I teraz na te jabłka gorące daję gorący budyń. I na te jabłka już ja tutaj wylałam sobie gorący budyń. I teraz będę na tarce ścierała, tarła to ciasto, które zostało w zamrażalniku, ta druga połówka, już go właśnie wycieram, wyciągam i będę go tarła na tarce. I takie gotowe już ciasto poskładane ze wszystkich składników tu wkładam do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy pięćdziesiąt pięć minut. Także więc jak się upiecze, to ja Wam pokażę, jak to ciasto wygląda. I ciasto już jest upieczone, gotowe, właśnie tyle, co wyciągłam z piekarnika. Jeszcze jest ciepłe, ale powiem Wam, że tak pięknie pachnie w domu tą szarlotką, po prostu cudownie. Super, widzę, właśnie wyszła ten budyń, tak ładnie tutaj wygląda, ale zapach, powiem Wam, obłędny, pachnie w całym domu, nawet na dole przy wejściu, jak do domu się już wchodzi, to tak pięknie pachnie. Także jak ino ostygnie, to ja to pokroję i pokażę Wam, jak y, wygląda, jak jest przekrojone. Także tak wygląda i cudnie pachnie. I ja już jestem z Wami z powrotem. Powiem Wam, że właśnie wróciłam przed chwileczką, bo byłam w Sinsayu, w Action i w Pepco. I nagrałam Wam właśnie y, film, właśnie taki przegląd, co jest w Sinsayu, co teraz możecie kupić, co jest w Pepco, no i oczywiście tak samo w Action. To już y, jak go złożę, to będziecie mieć już w kolejnym filmie, w następnym. A z Action to Wam dzisiaj pokażę, bo kupiłam tylko jedną rzecz, czyli taką jak kiedyś różyczki. Właśnie o te różyczki mi chodziło w tym kolorze, żeby właśnie kupić, bo w którymś filmie ja kupowałam takie różyczki tylko różowe, a dzisiaj one są takie białe, jakby delikatnie seledynowe. I tak samo macie taką samą cenę ich jak tamte za szesnaście dziewięćdziesiąt pięć. Powiem, że fajnie są, moje tamte różowe pięknie wyglądają w tym takim pudełeczku z Pepco. No i te też chcę właśnie do tego, co Wam pokazywałam w dzisiejszym filmie, tego pudełeczka właśnie te sobie chcę włożyć. Także pewnie będę musiała je uciąć, bo je możecie tutaj przycinać, bo one są takie gumowe właśnie. Także możecie sobie je dociąć do woli, jak chcecie. No, także taki piękny bukiecik w Action. Powiem Wam, że dzisiaj było ich więcej, bo były jasno-różowe, były ciemno-różowe, były czerwone i oczywiście właśnie te. One są takie białe, ale jakby delikatnie seledyn w nie właśnie wchodził. Także powiem Wam, że Piękne są właśnie te kwiatuszki, one ładnie właśnie wyglądają do tych pojemniczków takich właśnie z Pepco, takich kubełków właśnie welurowych. No, to by było na tyle, a przegląd będziecie mieć w kolejnym filmie z Sinsaya, właśnie z Action i z Pepco. Ciasto, moi kochani, już jest gotowe, upieczone, ostygło właśnie. Ukroiłam tutaj właśnie kawałeczek, żebyście zobaczyli, jak ono wygląda, jak jest przełożone po prostu. Także zobaczcie. Powiem Wam, że kawałek już zjadłam. Przepyszne, naprawdę szarlotka z budyniem jest rewelacyjna. Także przepis macie właśnie w tym filmie. Właśnie Wam tam przeczytałam. Możecie sobie zastopować po kolei yy, i sobie przepisać po prostu do zeszytu z przepisami. Także tak to wygląda. Tutaj macie właśnie jest ciasto, jabłuszka są, budyń, ciasto, no i na wierzchu jest cukier puder. Także lody też możecie do tego dać, gałkę lodów, także kto jak lubi. Można zjeść na ciepło, można zjeść na zimno. Także takie ciasto yy, wyszło. No. Także kochani, jeżeli Wam się podobał ten vlog, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, będzie więcej filmów. No i cóż, kochani, do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!